Modyfikacja Stellarity jest zupełnym odnowieniem Endu. Dodano tam wiele nowych struktur oraz biomów, a także specjalnego bossa. Ale zanim tam wejdziemy, zobaczcie to. Twierdze również zostały odnowione. Teraz są około 7 razy większe i są wypełnione przeciwnikami. Do gry dodano łącznie 14 nowych biomów, oprócz odnowienia 4 standardowych. Każdy biom jest wyjątkowo zaprojektowany i podzielony na dwie kategorie: żywy i gościnny lub martwy i jałowy. Kształt startowej wyspy również w niczym nie przypomina wanilii. Ma różną wysokość, kształt i grubość. Nigdy więcej brzydkich wysp na tym samym poziomie Y. Początkowo smoka trzeba wskrzesić. Przydadzą się do tego kryształy, które znajdują się w skrzyni. Stawiamy 4 kryształy na przygotowanych na nie miejscach. Dodatkowo, poza widocznością życia smoka, mamy też pasek z ilością kryształów, które zostały do zniszczenia. Po pokonaniu smoka otwiera się portal i jest o wiele ładniejszy od tego standardowego. Teraz spójrzmy na struktury. Jedną z nich jest obozowisko. W nim znajdują się skrzynie z fajnymi i mocnymi przedmiotami. Poza tym może być tu mapa do wioski osadników. Wioski osadników znajdują się na biomie z dużą ilością światła. Każda wioska jest otoczona murem, aby żaden potwór nie dostał się do środka. Wioski pilnuje golem. Bardzo podoba mi się fakt istnienia wiosek w Endzie. Jeżeli chodzi o inne biomy, to mamy tu dość smutne i mroczne tereny. Z ciekawszych jest biom z lawą, na której pojawiają się blazy. Nad biomami można dostrzec portal powrotny. Jest on położony dość wysoko. Odwrotnością biomu z lawą jest biom z lodem. Znajduje się tu dużo śnieżnych gór. Pojawiają się tu zimowe szkielety. Najciekawszą rzeczą jest nowy boss. Aby go przyzwać, musimy znaleźć specjalny biom, na którym pojawiają się latające moby pixie. Po zabiciu go dostajemy pył, którego używamy na kamieniu, który znajduje się w strukturze na tym właśnie biomie. Boss, który się pojawi, jest bardzo szybki i ciężki do pokonania.
Mutant Mobs dodaje do gry moby w wersji zmutowanej. Większość stworów ma swoje zmutowane wersje, które są ogromne. Poza tym w obecności mutantów włącza się ultra głośna muzyka walki. Dla bezpieczeństwa waszych uszu wyłączyłem ją. Jedni z nich zadają obszarowe obrażenia, inni zaś stawiają lawę i inne utrudnienia. W modyfikacji znajduje się specjalna strzelba do walki z tymi potworami. Jej nabojami są zwykłe strzały. Zobaczcie, jak wyglądają ruchy zombie świni. Modyfikacja Brew Chew dodaje do gry możliwość nakładania na jedzenie efektów z wszystkich mikstur. Aby tego dokonać, musimy połączyć 4 wybrane mikstury z jednym jedzeniem. Wtedy do niego zostaje przypisany efekt. Po zjedzeniu na przykład kotleta, dostajemy nałożony na niego efekt. Viking Ages Craft dodaje do gry motywy wikingów. Mod jest dość prosty, z ciekawszych rzeczy są tu nowe rudy, czyli stal oraz Dragon Proof, z którego robimy nowe bronie. Na mapie znajdziemy kilka prostych struktur oraz mnóstwo statków z przeciwnikami. Na statkach znajdują się skrzynie do zebrania. Wchodząc na statek otrzymujemy efekt zdrajcy, który prowokuje wrogów. Modyfikacja Spartanisory dodaje spartańskie bronie. Są tu bronie takie jak maczety lub ostrza, które świetnie wyglądają oraz mają duże obrażenia. Zbroja diamentowa oraz neterytowa posiadają ulepszenie. Dodatkowo są tu korony, które dodają nam efekty. Znajdują się tu również narzędzia, które wyglądem odbiegają od tych, które znamy. Modyfikacja Speed Splat dodaje nowego moba. Można go oswoić glonami lub zabić, aby zdobyć pistolet, który strzela bańkami. Broń ta działa inaczej, mianowicie po trafieniu w cel będzie on unosił się wysoko nad ziemię, a następnie spadał i dostawał obrażenia od upadku. Poza tym można zrobić totem, który ma 50 użyć i służy do obrony przed hordą mobów. Po użyciu musimy odczekać, aby go użyć ponownie.